Cześć, witam na kanale infouprawa. Chcieliście wczoraj, żebym opowiedział o nawożeniu latem. No to zaczynamy. Postanowiłem to podzielić i jak się Wam spodoba, no to będzie kilka takich filmików, też później o owocach i kwiatkach. Pierwszy filmik o warzywach dyniowatych, omówię tutaj wszystkie, chociaż no nawożenie może się tutaj różnić. Jak i czym nawozić ogórki, cukinię, dynie, arbuzy, patisony, tykwę, melony, kabaczki, trukwę. Posłuchajcie. I o nawożeniu rozpisałem się w mojej książce Planer Warzywnika. Jest to książka miesiąc po miesiącu opisująca uprawę warzyw. Zapraszam Was bardzo serdecznie do zakupu moich produktów. Teraz są bardzo duże wyprzedaże. Zapraszam na infouprawa.pl i na Allegro. Oj, tutaj się chętnie rozgadam. No, swoją drogą teraz widzicie aktualnie, jak wyglądają moje warzywa dyniowate. No pięknie teraz zaczynają rosnąć. I to jest tak. Najważniejsze jest przygotowanie gleby. To jest najważniejsze. Dać kompostu obornika zwykłego czy też granulowanego, żeby gleba była żyzna, próchnicza, no i dobrze by było piaszczysto-gliniasta. Ale warzywa dyniowate są warzywami żarłocznymi. One lubią sobie w cudzysłowie pojeść. One lubią, jak mają nawóz płynny, łatwo dostępny, szczególnie jak wchodzą w fazę silnego wzrostu, kwitnienia, mocnego owocowania. A teraz taka faza u wielu już jest, czy też u niektórych za niedługo będzie. Ja polecam warzywa dyniowate teraz w okresie letnim, gdy jest właśnie ten wzrost mocny. Nawozić tak 2-3 razy w odstępie co 7-10 dni. To tak mniej więcej, bo jak uprawa dalej będzie trwała, warzywa się bardziej rozrosną, no to i można czwarty raz je wzmocnić. Gdy są niedobory, to warto warzywa nawieźć dolistnie, czyli warto je opryskać, czy też jak te warzywa rosną marnie, no to też warto je spryskać, ale no jak rosną ładnie, nie ma widocznych niedoborów, no to nawożenie dolistne potrzebne nie jest. Wystarczy nawożenie przez podlewanie. I tutaj uspokajam, że nie chodzi o to, żeby przenawozić, bo stosując się do zalecanych dawek i robiąc odpowiedni odstęp między nawożeniami, prawdopodobieństwo przenawożenia jest bardzo małe. Większe jest w przypadku choćby pomidorów. Tutaj jest bardzo małe prawdopodobieństwo, że przenawozicie wasze warzywa dyniowate. Skupiając się na trzech składnikach, na azocie, na fosforze i potasie. Są oczywiście inne składniki też ważne, ale powiem tak, że arbuz, melon i wszystkie ogórki potrzebują latem spore ilości azotu, fosforu i potasu. Ja preferuję najbardziej, aby te ilości były podobne, to nie jest oczywiście konieczne, ale zauważyłem, że dobrze by było, gdyby było ponad 10 azotu, ponad 10 fosforu i ponad 10 potasu, gdy macie NPK. Nawozy sklepowe mają napisane właśnie NPK, czyli azot, fosfor i potas. I takie nawozy sklepowe to są na przykład kristalon zielony, substrat magiczna siła do ogórków. No i niektórzy tutaj zalecają, żeby stosować azot, fosfor, potas, a później bardziej właśnie fosfor i potas. Według mnie to jest trochę błędne i według moich obserwacji te warzywa potrzebują też sporo azotu do owocowania. No a co do tej nazwy, że do ogórków, no to co z tego, że piszę do ogórków, ważny jest tutaj skład. Ten nawóz się nada też do innych roślin. To według mnie są, jeżeli chodzi o sklepowe, najlepsze nawozy na ten moment, ale oczywiście są też inne nawozy tego typu, których ja pewnie nie znam, o podobnym składzie. Typu te 16, 16, 16, azot, fosfor, potas, czy też 20, 20, 20.
I polecenie nie jest oczywiście reklamą płatną, ja nie mam współpracy z żadną firmą. Według mnie gorsze, w sensie, że o gorszym składzie na ten moment, ale też w dalszym ciągu warte polecenia są Florowit Humus, azofoska płynna. Jeżeli chodzi o nawozy, które możemy sobie zrobić sami, to można używać w dalszym ciągu nawóz z pokrzywy, jak również można zrobić sobie nawóz z żywokostu. Można zrobić tak, że teraz w okresie właśnie intensywnego wzrostu owocowania to co kilka dni raz pokrzywa i co kilka dni żywokost. Też możecie sobie zrobić gnojówkę z obornika, wtedy nawożenie tak raz na tydzień. A jak warzywa pięknie rosną, to nawet raz na 2 tygodnie taka gnojówka z obornika. I teraz tak, jak według mnie azot tutaj jest też właśnie potrzebny, bo jego niedobór, nawet nie aż tak znaczący niedobór, może znacząco wpłynąć na sam owoc. Tak w przypadku innych warzyw dyniowatych już ten azot taki ważny dla owocu nie jest. To nie oznacza, żeby oczywiście dopuszczać do mocnych niedoborów azotu, ale jednak ten azot nie jest aż tak istotny. I chodzi mi o takie warzywa jak cukinia, dynia, kabaczek, patison, tykwa, trukwa. Tutaj jest ważny fosfor, a jeszcze ważniejszy, zdecydowanie ważniejszy dla owocu jest potas. Ten azot tak potrzebny nie jest, ale te warzywa się mocno rozrastają, też zależy jakie, bo cukinia i patison to są takie krzaki, a choćby dynia, no to jej pędy się mocno płożą, rozrastają się. Więc azot też im jest potrzebny nawet dla tej cukinii i dla patisona. Nie aż tak dla konkretnego owocu, ale właśnie dla lepszego rozrastania i w efekcie też bardziej obfitego owocowania. Gdyby było tak, że już późnym latem zdecydujecie się na to, żeby już nie pozwalać na dalsze kwitnienie i nowe owocowanie, a krzak ma inwestować energię tylko w te owoce, które zostały, no to wtedy to potas jest najważniejszy. Teraz też jest ogromnie ważny, ale wtedy jest najważniejszy. Ale jak ma to cały czas rosnąć, to nie ograniczajcie nawożenia azotem. Więc tutaj w większości przypadków zasadny będzie jeden i ten sam nawóz dla wszystkich warzyw dyniowatych. Czy to jest ogórek, czy to jest arbuz, czy też dynia i tak dalej. Ja ten filmik nagrywam 8 lipca. No i dzisiaj spore deszcze. Przez kilka dni ma właśnie mocno padać. Deszcz jest owszem bardzo istotny, no bardzo potrzebny jest deszcz, no jest sucho, ale też właśnie po deszczu warto nawieźć warzywa, uzupełniając składniki pokarmowe. Nie chodzi mi, że zaraz po deszczu, ale choćby te 2 dni po deszczu warto te składniki pokarmowe uzupełnić, warto nawozić właśnie wtedy warzywa. Może być też taka sytuacja, że warzywo wam kwitnie, a nie owocuje. To zwykle są problemy z zapyleniem, bo warzywa dyniowate mają kwiaty męskie i żeńskie. Kwiaty żeńskie mają zalążek owocu pod kwiatem, a kwiaty męskie to jest sam pręcik. I taki kwiatek mógłby nie zostać zapylony. No są też choćby ogórki samopylne, partenokarpiczne, ale to już jest inny temat. I problem zapylenia też może być choćby przez to, że warzywo jest słabo odżywione, ma mało różnych składników pokarmowych, czy też jest słabo rozrośnięte i wtedy inwestuje w ten owoc, który już jest, no to wtedy zdecydowanie warto nawieść nawozem wieloskładnikowym, na przykład którymś z tych, które niedawno polecałem. Jeżeli jednak macie tak, bo to już jest teraz inną sytuację mówię, że te owoce wam gniją, no coś jest nie tak. Jakiś tam owoc się tworzy, cieszymy się, a tu nagle mamy takie końcówkę taką jakby zgnitą. Można to porównać też jak w przypadku pomidorów sucha zgnilizna wierzchołkowa, bo o to mi właśnie tutaj chodzi.
Mogą być różne tego przyczyny, ale to może być właśnie też przez, uwaga, niedobór wapnia. Tak może się dziać choćby w przypadku cukinii, ale nie tylko, też innych warzyw dyniowatych, jak dynia, arbuz, ogórek. Chociaż wam powiem, że najczęściej takie niedobory obserwowałem w przypadku cukinii, ale też to nie było jakoś bardzo częste, ale warto o tym jednak wspomnieć. I wtedy warto nawieść warzywo opryskiem dolistnie wapniem. Na przykład Help Plant CA, Wapnowit Turbo, saletra wapniowa. 2 razy w odstępie 5 dni. I to z tymi owocami to też może być niedobór boru, ale tak się rzadko dzieje. Niedobory mogą być różne. Zwykle najczęściej, jeżeli chodzi o warzywa dyniowate, to się pojawiają na ogórkach, na ich owocach. Więc teraz znowu wam przypomnę te niedobory, żeby ten filmik był kompletny, ale to za chwilę. Tak czy siak, warto warzywa dyniowate nawieść nawozem wieloskładnikowym, szczególnie po tych deszczach. Nawożenie polecam wykonać pod wieczór lub wcześnie rano. I tak jak powiedziałem, gdy są niedobory, to oprysk. On szybciej zadziała, a gdy tych niedoborów nie ma, to polecam nawozić przez podlewanie. Pamiętajcie, że silne, dobrze odżywione warzywa znacznie lepiej plonują i co też ważne, mniej chorują. Jak również nawet jak zachorują, to sobie lepiej z tą chorobą radzą. No i teraz krótko fragment o tych niedoborach ogórków. Tam niedobory zwykle najczęściej właśnie występują. Później już nic nie będzie w tym filmiku, więc jak oglądaliście już, no to bardzo Wam dziękuję. Dziękuję za uwagę, a jak nie oglądaliście, no to zapraszam teraz na krótki fragment do oglądania.
Pierwszy ogórek to jest niedobór azotu. Na początku jest tego ogórka więcej, a później się on zwęża. Dodatkowo owoc jest ogólnie mniejszy niż powinien i jest on jaśniejszy. Ogórek drugi, niedobór potasu. Trochę to jest odwrotność sytuacji poprzedniej, bo tutaj początek jest węższy, a później owoc jest szerszy. Często można sobie wyobrazić, że owoc jest w kształcie gruszki. Numer 3. Sytuacja niepewna. Ogórek ma kształt takiej klepsydry, czasami też wygląda trochę inaczej. Ten kształt może być spowodowany przez podlewanie zimną wodą, mocne zmiany temperatury, że duże skoki temperatur w krótkim czasie. Też może być to przez nieregularne podlewanie, no i też nie za często, ale też może być to przez niedobór żelaza. Ogórek czwarty. Taki kształt może oznaczać też problemy z zapyleniem owocu. Dodatkowo poniżej zwężenia ogórek może robić się żółty. Miejsce zaznaczyłem strzałką. Numer 5. Niedobór boru. Owoc też zwykle jest nieodpowiedniego kształtu. Dodatkowo na owocu można zauważyć takie dosyć duże białe kropki, bardziej paski. I ostatni ogórek, niedobór wapnia. Owoc również jest niekształtny. Dodatkowo można zaobserwować jasno-żółty pierścień przy szypułce.
No i już dziękuję za uwagę, dziękuję za postawienie mi wirtualnej kawy, to też mi bardzo pomaga. Zachęcam do oceny tego filmiku i do subskrybowania kanału Info Uprawa. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie.